Nauka oczywiście nie potwierdza istnienia prany. Jest to bardziej złożony proces tak naprawdę. No ale to, co zauważono właśnie, to to, że pranę można poczuć w ciele. Odpowiednie ćwiczenia oddechowe pobudzają, dodają nam energii, tak? Albo właśnie uspokajają nas. No i stąd się wziął ten koncept, że musi być jakaś energia, która na to wszystko wpływa. Generalnie prany nie ma, prana nie istnieje, tak? Nie, to nie jest energia. Tak jak, nie wiem, mamy w gniazdku, <laughs> że ją wdychamy i ona robi różne rzeczy, tak? Mamy ten aspekt gazowy, nazwijmy to, tak? Czyli z jednej strony jest wymiana gazowa, tlen, dwutlenek węgla, inne gazy, nie wiem, tlenek azotu. A z drugiej strony mamy tak naprawdę oddziaływanie mechanizmu oddechowego na autonomiczny układ nerwowy, który zarządza naszym pobudzeniem. Odniosę się tylko do tego, dlaczego starożytni stworzyli koncept prany i co oni z nim robili w hatha jodze. Nie wiem, zamkniemy oczy, siadamy, skupimy się na naszym ciele i bierzemy głęboki wdech. To rzeczywiście czujemy jakby to powietrze, które wpadało przez nos, nie to, że płynie sobie do jakiegoś worka, który jest w klatce piersiowej, tak? Tylko czujemy, jakby rzeczywiście rozchodziło się po całym ciele, przenikało.
Rozchodzi.
Tak? I tak jakby gdy skupimy się na tym zmyśle propriocepcji, to nagle zaczynamy czuć całe ciało, jakby było wypełnione czymś, co delikatnie pulsuje, mrowi, jest takie pełne życia. W ogóle te koncepty hatha jogi typu kundalini, prana, czakry i tak dalej, to co ja uważam po tych wszystkich latach praktyki, te rzeczy nie istnieją.
Mhm.
My tak zbyt dosłownie
Do tego podchodzimy.
Mhm.
tak, bo one też trochę, te słowa nie opisują rzeczy tak jak, nie wiem, łokieć, nerka, nie wiem, ręka.
Mhm. Miały opowiadać jakąś historię, która będzie nam bliższa.
Tak, one bardziej mówią o doświadczeniu, takim jak ból.
Mhm.
Mhm.
Czyli prana nie jest jak łokieć, bardziej jest jak ból.
Mhm.
Mhm.
Czyli jest pewnym zjawiskiem wytworzonym na poziomie układu nerwowego, który nasza świadomość odbiera poprzez układ nerwowy.
Mhm.
Tak? Czyli jesteśmy w stanie poczuć coś takiego, ale nie znaczy, że coś takiego istnieje. Tak? Nie możemy tego zbadać w oderwaniu od układu nerwowego, tylko tak naprawdę jest to reakcja układu nerwowego, która może być zinterpretowana i w taki dosłowny sposób właśnie opowiedziana, że czuję, jakby w moim ciele krążyła w tej chwili energia.
Jasne.
Ale to nie znaczy, że ona tam krąży, tak? Tylko układ nerwowy, skupienie moje na układzie nerwowym daje mi takie doświadczenie.